Do dzieła!
Jax dostał rozszerzenie lorowe. Jest ono ciekawe, ale szczerze mówiąc spodziewałem się nieco innego. Jednakże wydaje mi się, że może to być część większej historii. Jak wiemy, Jax poszukuje godnych wojowników, aby ci walczyli u jego boku i razem udać się do jego zniszczonej przez pustkę ojczyzny o nazwie Ikatia. I to wszystko, w sensie Ornn, Darkiny, Jax mogą się okazać częścią większej całości. Ale o tym być może w przyszłych materiałach. Tak tutaj może troszeczkę smaczku wam narobię. Zatem zobaczmy, co tam Riot Games wymyśliło. Słowem wprowadzenia, Jax był świadkiem zniszczenia swojej ojczyzny Ikatii około trzy i pół tysiąca lat wcześniej względem aktualnych wydarzeń w League of Legends. W ogromnym, ogromnym uproszczeniu. Od tamtego czasu szuka wojowników chcących odbudować Kohari, czyli zastępy ikatiańskich wojowników, i ruszyć z nimi, by odbić swoją ojczyznę. Natomiast przez ten cały czas nie do końca wiadomo, co robił. Znaczy, wiadomo co robił, w sensie podróżował, choć jak na taki szmat czasu, to za dużo o jego wojażach nie wiemy, bo nie wiemy prawie nic. Jedyny dotychczas znany fragment historii dotyczył jego pobytu w Demacji. O co jednak tam chodziło? Bohater siedział na środku mostu ze skrzyżowanymi nogami. Wiemy, że był tam już wcześniej, gdyż w myślach stwierdził, że królestwo zbytnio się nie zmieniło, odkąd tam ostatni raz był. Jego mieszkańcy dzięki dyscyplinie stali się dobrymi wojownikami. Choć nie dla Jaxa. Ten jako mistrz broni i niezwykle uzdolniony wojownik, no nie robił sobie nic w zasadzie z wojowników Demacji, chociaż też nie wszystkich, ale po kolei. Tak sobie rozmyślał, siedział na moście i jadł jajko na twardo, delektując się zapachem dojrzewających w słońcu upraw i świeżo zaoranej ziemi. Po chwili stanął przed nim wielki demacjański wojownik. Był potężnej budowy, miał szerokie ramiona i silne ręce. Odziany był w stalową zbroję płytową i trzymał miecz obosieczny. Jax pochwalił go, mówiąc, że wygląda, jakby mógł cały dzień rąbać drewno i mieć siłę później na wieczorną bitkę. Ten jednak uniósł się dumą, jak to taki szablonowy demacjanin, i odrzekł, że nie będzie marnował słów na takiego potwora. Stanął do walki, czym bardzo zawiódł mistrza broni. Miał tę samą postawę, co piętnastu poprzednich wojowników, których Jax pokonał. Wstał, mówiąc, że pokazałby mu potwory, ale Demacjanin nie przeżyłby na tyle długo, aby zdać relację komukolwiek, jak wyglądają.
Wielki mąż krzyknął za Demację i ruszył do walki, myśląc, że ma jakieś szanse. Choć Jax mimo wszystko przez ostatnie cztery godziny walczył z innymi na moście, więc powinien być nieco wycieńczony. Plus dawał też dużo szans poprzednim wojownikom i temu również, ale co z tego? I tak leciutko odchodząc od tematu, nie. Owym wojownikiem nie był Garen, ale pewnie ich walka skończyłaby się podobnie. Ale jak przebiegała? Jax odskoczył przed pierwszym atakiem, uchylił się przed drugim i odparował trzeci. Wymanewrował wojownika i łokciem uderzył go w bok głowy. Dając fory przeciwnikowi, czekał, aż ten dojdzie do siebie. Po chwili po raz kolejny walka rozgorzała i mimo iż Demacjanin był wprawiony w walce, Jax ze spokojem odbijał wszystkie jego ciosy, wyprowadzając lekkie kontry, tu podcinając mu nogi, czy wreszcie uderzył przeciwnika rękojeścią swojej broni w brzuch. Po tym zapytał, czy ma dość i może zmienić rękę, jeżeli jest mu za trudno. Jak widać, Jax podchodził do tego z ogromnym spokojem, a dla Demacjanina był to punkt honoru. No i tak denerwował się, denerwował się, aż wreszcie wpadł w szał i bez ładu i składu rzucił się na mistrza broni. Świetny pomysł! Nawet to nie pomogło. Bohater pozbawił broni swojego przeciwnika, lecz ten wyciągnął sztylet. To nawet nic nie dało. Jax rzucił tylko w jego stronę, obyś umiał pływać, i przewrócił go tak, że ten spadł z mostu do rzeki. Jax stanął i rzucił swoim ikonicznym wręcz tekstem.
Kto następny?
Usłyszał chętną do walki kobietę, schodzącą z konia. Miała ona czarne, krótkie włosy, była ubrana w pelerynę, napierśnik ze srebrnej stali i miała przypięty miecz o bardzo długim ostrzu na swoim boku. Biła od niej ogromna pewność w swoje umiejętności. Jax zapytał, kim jesteś? Kobieta odpowiedziała, że nazywa się Fiora z rodu Laurent, a to jest jej most. Jax uśmiechnął się na widok wreszcie godnego przeciwnika. I to skrzyżowanie się losów Fiory i Jaxa od wielu, wielu lat nie było w żaden sposób rozszerzane. Czy wyruszyła z Jaxem? Czy wygrał w tym pojedynku? Czy w ogóle do tego pojedynku doszło? Dziś wiemy, że Jax zwerbował kilka nowych osób, ale niestety nie ma tutaj ani słowa o Fiorze, co dla mnie osobiście jest całkiem sporym zawodem. Nawet przy niedawnym wyjściu Jaxa do karcianki Legends of Runeterra ten nie ma żadnej interakcji do Fiory. No cóż, muszę przyznać, że naprawdę wielka szkoda. Czego natomiast dowiedzieliśmy się w ogóle o Jaxie? No cóż, wygląda na to, że udało mu się do Ikatii powrócić i walczyć z pustką. Niestety nie do końca wiemy, z jakim skutkiem i mam wrażenie, że niedługo możemy się dowiedzieć. Na jego splaszarcie widać po pierwsze dwójkę jegomościów w oddali oraz kogoś nieco do niego podobnego, ale po kolei. Niestety losy Jaxa nie są tak ładnie poskładane jak Kayn'a i Zolani w karciance, ale spokojnie, myślę, że damy radę przez to przejść. Zatem kogo spotkał Jax?
Najpierw w Ionii, dziewczynę imieniem Trisk, określaną jako ioniańska mistrzyni wędkarstwa. Dokładnie tak. Nieśmiale powiem, że jakby Pyke był z Ionii, to pewnie nie potrzebowałby w ogóle wędki. Natomiast o co z tą bohaterką tutaj chodzi? No cóż, ta podczas turnieju wędkarskiego, mającego być jej ostatnim, po prostu Jaxa wyłowiła. Nie pytajcie, no po prostu wyłowiła go i tyle. Bohater nie chce rozmawiać o tym zajściu, ale wiemy, że uciekał przed nieznanym morskim potworem. Dalej, Jax znalazł się w Targonie, gdzie spotkał wędrującego pasterza z rasy Wastajów, dokładnie z plemienia Otrani, tego, na którego podob wygląda Soraka. To tutaj dodam w ramach takiej mocniejszej ciekawostki. Wiemy tyle, że nazywa się Czaska i uratował go przed wróżko ludźmi, a później sytuacja się odwróciła. Tak jak siebie uratowali, od tamtej pory podróżują razem. Jeżeli ktoś głębiej w lore League of Legends siedzi albo gra w karciankę, to tak, to jest właśnie wróżkoludź. Autentycznie, naprawdę potrzebujemy cinematika, gdzie trzeba uratować Jaxa przed tym jegomościem. Błagam Riot Games, ja chcę to zobaczyć. Następnie we Freljordzie spotkał kucharza bitewnego, pracującego wcześniej dla demacjańskiego wojska. Na imię mu Breshi i chciał uciec od zgiełka wojska i miał w planach gotowanie w oberży w jakiejś spokojnej osadzie. Plan był realizowany, dopóki Jax nie wywołał bijatyki w owej oberży i bardzo były mu nie w smak tamtejsze jajka na twardo, a że te są jego ulubionym przysmakiem, no to zrobiło się nieprzyjemnie. Od tamtej pory Breshi chce nauczyć Jaxa odrobiny smaku. Następnym nabytkiem jest Pesh, rozbitek z Piltover, który spotkał Jaxa podczas bijatyki w dokach Bilgewater. Udało im się z kłopotów wykaraskać i od tamtej pory podróżują razem. Przedostatnia osoba w ekipie bohatera to Fireth, żniwiarka piasków. I autentycznie mam teraz bardzo mocną rozkminę. Czy ta ma coś wspólnego z Kindred? Po czasie stwierdziłem, że chyba wreszcie nadchodzi ten czas, że muszę usiąść, spędzić cztery tygodnie i zrobić materiał opisujący śmierć w League of Legends. Żeby jak Dumbledore wyrzucić te myśli ze swojej głowy. Proszę, tylko nie piszcie mi teraz czegoś w stylu Marvecc, chcemy materiał o śmierci. Wiecie, że jak coś chcecie, to ja to zrobię. Czasem trzeba trochę na to poczekać. Ale naprawdę materiału o śmierci <laughs> chyba nie chcę robić. Ale wróćmy. To, co o bohaterce wiemy, to fakt, że w pierwszych tygodniach wspólnej podróży Jax pytał się wiele razy o jej imię, a ta odpowiadała, że jest po prostu żniwiarką. Breshi, czyli wcześniej wspominany kucharz, wpadł jednak na genialny pomysł. Upiekł ciasto i potrzebował imienia najsilniejszego członka grupy, aby je zadedykować. Dużo jest w tej historii takich rzeczy żartobliwych i dość mocno psuje mi to głowę z tą nieszczęsną śmiercią może? Choć obywatele Shurimy, z tego co wiem, nie tak postrzegają śmierć, a jako gazelę z kłami i centkowaną hienę, ale kto wie, może to być coś innego.
Ponieważ co jeszcze bardziej psuje mi głowę, ostatni członek grupy, czyli ikatiański Miraż, jest właśnie z nią widoczny na swoim splasharcie. I posłuchajcie, co o nim wiemy. Być może są mirażem, być może pochodzą z odległej, ukrytej wioski. Nie mówi nic o swoim pochodzeniu, a Jax nie pyta. Ale kiedy wstaje z piasków i staje obok niego, walczą w doskonałej, bezgłośnej, niemożliwej harmonii. Czy jest jakakolwiek szansa, aby ta dwójka była reprezentacją śmierci dla Ikatii? Nie kojarzę, abyśmy mieli określony kult śmierci właśnie dla tamtego miejsca. Jeżeli tak by się okazało, no to wow. Powiem tak, na pewno dla mnie przynajmniej rekompensowałoby to brak Fiory. Chociaż zostawmy ten temat, bo już pewnie za dużo rozkminiam. Na razie to tyle, jeżeli chodzi o temat Jaxa. Standardowo, jeżeli coś nowego w tym temacie będziemy wiedzieć, to jak najbardziej zrobię wam stosowny materiał. Natomiast jeżeli interesuje was z mojej strony materiał kim jest Jax, to polecam kliknąć sobie tutaj, gdzie dogłębnie tego bohatera omawiam. Tymczasem pięknie wam dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.